Dzień dobry. Mamy taką nowość tutaj trochę dla nas. Sedici, czyli tam 16, 4x4, takie tam sprawy. No wiadomo, jak się Włosi z Węgrami wezmą za japońskie auto, to nie ma mocnych. Samochód jest z 2007 roku. Ma jakieś 200 tysięcy, przynajmniej tak twierdzi licznik. No i był dobrze przygotowany do sprzedaży przez jakiegoś pana handlarza, bo o ile to jakoś tam w miarę wygląda, no to to już widzicie, było czymś przyciapane, żeby tylko tej rudej widać nie było. No, tutaj też fajnie, bo i po wiązce, i po jakiejś tam spince, po czymś. No wygląda to tak sobie, można przyjąć, że wygląda to jak, nie wiem, Toyota z podobnego rocznika, z podobnym przebiegiem. I teraz nie wiem, czy w tym momencie obrażam Suzuki czy Toyotę. Odklepałem trochę młotkiem o takie właśnie miejsca jak tutaj. Tak, tylko sobie to przeglądamy, bo dostałem do obejrzenia, żebyście już nie musieli patrzeć na te wszystkie RAV4, na jakieś te NX-y, bo to zaraz wam się znudzi albo co. No, tak wygląda nastoletni samochód również japońskiej produkcji, tyle że węgierskimi rękami i z włoskim DNA marki. Tak to tutaj troszkę sobie pordzewiało. Tu widać, że była jakaś fachowa naprawa blacharska. Podejrzewam, że ona była spowodowana tym, że jakiś geniusz podniósł ten samochód za podłogę zamiast za takie fajne haczyki, które tutaj są. Bardzo mi się podoba to rozwiązanie, bo to jest pręt dziesiątka, czy tam nawet troszkę grubszy, dobrze przyspawany do podłużnicy. Można spokojnie tak lekki samochód za to dźwignąć. Odrobinę mnie zastanawia, dlaczego diagnosta przepuścił takie rzeczy, jakie widzimy tutaj, ale myślę, że to jest sprawa między właścicielem a diagnostą, a niekoniecznie przedmiot moich zainteresowań. No ciekawostka, z ciekawostek wydech jest jednej z moich ulubionych marek i jak się okazuje, jak Futaba zrobi wydech, to nawet w Suzuki wytrzyma, czy tam w Fiacie. Ten odcinek już niestety nie przeżył. O dziwo, auto od handlarza, a katalizator ma na miejscu, to w ogóle jest strasznie dziwna sprawa. My go oczywiście wytniemy, bo on tu jest niepotrzebny, bo zwłaszcza, że odpadł od niego jeden tutaj wieszak. A także usuniemy, bo to w ogóle katalizatory to jest zła rzecz. Dlatego też warsztaty nagminnie uwalniają klientów od tego zła. Tutaj jakieś tam drobne wycieki spod miski. Tu macie jeszcze trochę rdzawek na przednim pasie. Tutaj jest bardzo podobnie. No i tutaj też o dolna część Tam jeszcze nie wiem, czy pokazywałem wcześniej kielichy u góry. Tak wyglądają. Ja dzisiaj kalkulatorem to kręcę, a dlaczego to Wam kiedyś tam opowiem, jak będzie chwila. Także jedynie taki szybki przegląd samochodu, który tutaj przypadkowo zupełnie do nas trafił. No i będziemy coś tam dalej robić toyotowego, a tymczasem to jak wjechało, tak wyjeżdża. Zaspokoiłem moją ciekawość, obejrzałem piękne zaślepki w podłodze, obejrzałem właśnie przyciapane jakąś farbą, byle jak, byle co, byle tylko nie było widać, że tam jest jakieś rude. No i takie samochody jeżdżą po naszych drogach, mają przegląd, nawet nic się w nich nie urwało jeszcze. No ale przewody hamulcowe to ja bym tak dla świętego spokoju tutaj ogarnął. Wiadomo, że to się skończy zaraz jakimiś cylinderkami, innymi tego typu cudami, ale to, no to nie jest temat dla nas na dzisiaj. Jak wam chciałem pokazać jeszcze, no to jest czteropędne, też bardzo fajny i dość skuteczny napęd, przynajmniej tak twierdzi zaprzyjaźniona stacja kontroli trakcji. Sprzęgło elektromagnetyczne, tutaj brak dyferencjału centralnego, zwykły wał z jedną podporą, z jednym przegubem. Tutaj tylko i wyłącznie przekładnia kątowa. No i tak to sobie w tym Suzuki jeździ. Miałem okazję przejechać ten kawałek i po autostradzie, i w, powiedzmy jakimś tam pseudoterenie. Rzeczywiście ten napęd trochę daje radę. A tutaj takie kwiaty. I to jest miejsce, które właśnie chciałem wam pokazać, bo ja wam jeszcze zrobię filmik kiedyś taki właśnie o piaskowaniu. Ale wielu ludzi coś takiego wypiaskuje, zaepoksyduje i powie, że będzie świetnie. Jeszcze wam opowie o jakiejś gwarancji na 5 lat. Pytanie, na co ta gwarancja miałaby być. To niestety, żeby to miało jakkolwiek ręce i nogi, to to jest do rozwiercenia wszystko od A do Z. Ten element, potem ten, potem ten, żeby nie ciąć od zewnątrz i nie kombinować. Z ciekawostek jeszcze na Fiacie Suzuki standardowe problemy nakładkowe. Każdy jeden praktycznie. Znalezienie tych nakładek gdzieś w ogłoszeniach na Allegro czy tam w jakichś innych OLX-ach to jest wyższy poziom poznania, albo są nowe, albo są wszystkie takie same. No ale mimo tego są poklejone jakimś tam klejem do szyb czy czymkolwiek i te samochody jeżdżą. Tu wam jeszcze pokażę tak na szybko Wahacze, one były wymieniane, one są relatywnie nowe, oczywiście już stukają. No, tak wyglądają wahacze, które mają może w porywach ze 2 lata. No ale to jest właśnie ta nowa jakość zamienników. Zobaczcie, lakier świeży, wszystko piękne, ładne, lekkie jakieś tam dopiero naloty. No a tuleje już niestety pozrywane. Tyle, kończymy Fiata, wracamy do świata Toyoty.